Siemano, siemano. Dzisiaj rozpoczynamy bój w ścieleniu tamtym delikwentom. Zuzia też jest. Pomachaj. I bierzemy się za ścielenie. Mamy niedzielę. Wczoraj mały wypad na narty, dlatego dzisiaj w niedzielę się za to bierzemy. Tak, z Zetorem, ponieważ Merle, jak widzieliście na ostatnim filmie, no jest rozkręcone. Już mamy wszystkie części, aby zostało teraz tylko no naprawić je. Znaczy naprawić, złożyć. Dobra. Oby nam paliwa starczyło, bo jest rezerwa. A na gospodarstwie nie ma, trzeba przywieźć ze stacji. Szybę sobie otworzymy. Krokodyl poszerzony do ładowarki, ale mocowanie na ramkę pasuje, to i do Zetora można zaczepić. Dobra, cyk. Po jednym. Po jednym poproszę, po jednym. Po jednym, po jednym. Ładowarką wiadomo, o wiele szybciej, ale grunt, że jest zetor, że w ogóle jest czym robić. No, możesz otwierać, Zuzia. Nie, nie udało się. Nie udało się. Będzie musiała go sama podnieść. Trochę siłowni. Zapal światło, jaśniej będzie.
Ten jest chyba trochę taki rozwalony, ale powiem wam co. Słoma w stodole to w stodole. Kurczę. My na szczęście jeszcze w stodole mieliśmy 100 balotów, a około 200, chyba 195, jakoś tak mamy jeszcze w stogu, ale przykryte flizem, aczkolwiek niestety nam... O, Reksio się odpalił. Niestety, no zmokły na polu. Spresowane były i nam zmokły na polu raz. Taka ulewa przyszła, nie zdążyliśmy pozbierać. No i po prostu raz tam, no, trochę zmokrały. A i tak zawsze lepiej niż, kurczę... Co? Co?
Weź następnego, a ja tym tylko rozwinę.
Gdyby nie Zuzia, to powiem wam, dwa razy dłużej ta robota by trwała. Zwykle jak ładowarką, to wam nie pokazywałem, jak ścielimy, to widły zwykłe zakładam. Po prostu wjeżdżam pod balota i tak biorę, ale pójdziemy tego okręcić delikwenta. Jeszcze troszkę tych balotów tu mamy, także jeszcze mogę się cieszyć słomą ze stodoły. O. Cyk. Zetor w ledzie. <laughs> Ten film tak dzisiaj ujrzycie. Tak dzisiaj jest nagrywany, tylko po południu go dostaniecie. Bo nagrywamy go jest, nie wiem, 15 po 8, coś takiego. Teraz jeden z gorszych momentów, kurde. Bo to mamy w tych pierwszych dwóch kojcach mamy wymierzone na 1,20 m i widłami o wiele lepiej się robi. To ja w sumie źle chwyciłem tego balota. To ja muszę sobie go ustawić inaczej, żeby on się skulał z tych wideł.
Ale chyba naprawdę jadę już na totalnej rezerwie, bo raz po raz zetorek przebiera. Gdzie jedziesz? Stój tu. O, siłownik od dachu. Bo dach mamy do zrobienia. Bo niestety parę razy się nie zmieściłem tam w przejazd. No i wyszło jak wyszło. Dobra, idziemy otworzyć tam. Hop. Cyk. Taki zwykły profil przesuwany, powiem wam. Pasuje. Z tym to jest dwójka kojec, a w tej jedynce też chcę tak zrobić, bo było od boku. O! Idę! No idę, nie męcz się. No. Dobra. Hop, hop. Jedyneczka i powoli. Trochę taka niefajna pogoda, bo teraz chwilę nie pada na szczęście. Ale jak tu jechałem, to padało. No to powiem wam, że glajda to wszystko tam. Teraz na przykład zetorem pod kopiec nie podjeżdżam, bo wiem, że zostanę. Wczoraj było zamarznięte, to jeszcze mogłem przywieźć.
Żeby lampy nie skosić. O, teraz trzeba zamknąć krokodyla. Bo widłami to mówię wam jest znacznie łatwiej. A tutaj tak mamy sufit zrobiony, bo to była stara świniarnia. To wiecie. Trzeba sobie jakoś radzić. Nie no, jak widłami wkładamy, to powiem wam jest akurat. Dobra, ostatni raz jeszcze światła pykniemy. Gdzie to mamy jakiegoś delikwenta? Musimy zrzucić tego z góry. Albo chwycić. O, chwycimy. Okej. I do tyłu. I w ostatnim końcu pościelimy i pasuje. O ile nam paliwa starczy. Już po południu przywiozę z 20-30 litrów w bańkach ze stacji, po prostu nie dowieźli w hurcie. Bo znaczy to od nas bym musiał przywieźć z firmy. Ale no niestety wczoraj się skończyło. No i jest dupa. Trzeba Zuzi pomóc przerzucić tego balota. Idę, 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 idę. Hop. Tam go jeszcze?
No nie wiem, może pójdzie na dłuższy. Dobra, słuchaj.
Hop.
Ej, tam ty nie czekaj, nie?
No otworzę. Musimy wyspawać taką łyżkę, żeby... Łyżkę. No, taką elkę, żeby szło po prostu baloty przykładowo w stodole otworzyć z siatki i to tylko podjeżdżam i wjeżdżam i wysypuję. Bo tu te sztuki w tym końcu już są dosyć duże. No i powiem wam, że to jest tam jakieś trochę ryzykowne ścielić samemu. Nie wiem, może inni ścielą, wchodzą tam, wiadomo, byków po 900 kilo. Ja tam akurat aż tak odważny nie jestem.
Cyk. Tu położymy. O, Zuzia już wyzywa. Zuzia już wyzywa. Widzicie, łyżka stoi, no ale nic nie poradzę. Do Zetora już jej nie założę, bo już jest przerobiona. Mógłbym ją założyć do tura, ale to tylko New Holland by podniósł. Zabezpieczenie jakoś tam by się zrobiło, to nie problem. Ale jest w tym problemie, że że New Holland nie ma jeszcze zrobionej trzeciej sekcji. I tak czy siak jakby nam... Co z tego, żebyśmy mieli łyżkę założoną, jakbyśmy nie mogli nawet uruchomić jej. Bo komputer jakoś by się zrobiło, to tam nie problem. Ciekawe, czy tak wrzucę. To jest też, powiem wam, tak na styku styk. Oj. Kurde. Nie, tak nie wsadzę. Muszę go tak chwycić jak tamtego. Inaczej to nie ma racji bytu. Ładowarką bym tak włożył, bo tak wsadzałem cały czas. Ale wiadomo, złośliwość rzeczy martwych. No to uszczelniacze, żeby ten olej nie leciał, chcemy zrobić, bo lepiej zrobić uszczelniacze i przykładowo tak jak części kosztowały 3000, niż za chwilę wymieniać tryby i Bóg wie co jeszcze, bo nie było oleju i się skończą, tak? Dobra. Chlup. I idziemy razem pościelić. Jedna osoba pilnuje, a druga odwija. Proszę. Ta, jeszcze na łeb se wejdź.
Co? No musi wejść. Przecież przed chwilą ją wyciągłem. No, weszło. Gdzie mi to? Uważaj z tym nożem, żeby mnie nie zabiła. Ej, tam. Zapraszam.
Chodź. Ale bardziej na środek go. Pilnuję.
O, dobrze już powiedziała. Uważaj. Gdzie? Siedzieć. Usiądźcie se, dziewczyny, i będzie dobrze. Ej, ej, ej. No. Klepnij ją tam. Ja wiem, że jak widzisz słomę. A tu odwijasz?
No, no.
Dobra, jedź w kółko.
Tak jest częściowo już rozwalona.
Dalej! Już!
No, no, cofaj się.
Jadź, jadź w kółko.
Cofaj się.
Dalej! Jeszcze jedziesz? No to dawaj.
Dalej. Won. I już.
O, standard.
Dalej.
Ej! Co mi to? Spokój ma być.
Dobra. Ja pierdzielam się. Patrz, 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 patrz.
Fuh! Czuć żniwa. Ach, ta słoma. Co? Nie słyszę!
Weź sznurki później.
O, tam się dzieje. Tu jest ogień. Dobra.
No pada. Znowu. Kurde. Jak mróz, to nie pada. Jak zara jest na plusie, zara pada. Co z tego, że śnieg pada, jak to i tak jedna wielka glajda się robi, bo on nie zamarza. Dobra, jedziemy przywieźć kiszonkę do tych dwóch, do jedynki i trójki. No i co? No i podwalić, posypać śrutem, to już widzieliście. Ale chciałem wam nagrać ścielenie. Aczkolwiek wolałbym, żebyście widzieli, jak to ładowarką robimy, bo to naprawdę szybciej idzie. Ale tyle czasu z zetorkiem ścieliłem i też było dobrze. Bo po raz enty mówię, co bym teraz zrobił, jakby zetora nie było. No więc właśnie. No to na przykład fajnie było dzisiaj zrobić live'a. No ale nie mam ani uchwytu na szybę, ani nic, żeby odpalić. A jeszcze ja by były na live, jakby zetor zgasł faktycznie. No niestety, kopiec nie wygląda tak jak powinien, bo bierzemy tą kiszonkę krokodylem. No to wiecie, jak to może wyglądać. Nie jest to taka ładna, gładka ściana. No ale niestety na razie trzeba sobie radzić. A najpierw spróbujemy sobie wyskrobać. O, coś takiego. Jedna pełna sipa powinna starczyć na te dwa kojce. Tylko trzeba ją, wiadomo, jak ja to mówię, wyczepać. Żeby po drodze nie pogubić, bo to po co brać tu, jak tak ma spać po drodze. Dobra, chyba więcej nie spadnie.
No można powiedzieć, pół kopca nam ubyło. O, już oznaki braku paliwa. O kurde. Skręcę, skręcę. No jest ten, syf się trochę robi, bo wylatuje ta kiszonka, no. To nie jest tak jak tą łyżką, tak? Teraz spróbujemy cofnąć, wysypać trochę tu, trochę tu i chowamy zetora. Zuzia teraz u małych, w sensie u najmniejszej grupy rozściela balota, no bo dziewczyny sobie jeszcze z nim nie poradzą, tak jak reszta. Dobra, cyk. Teraz ładnie otworzymy. O. I to na pewno starczy. Na popołudnie też. No i teraz dosypiemy tutaj. Śnieg, śnieg pada. Dobra. I trochę z boku. Trochę do tyłu. Dobra, starczy. Reszta może zostać, nic się nie stanie. Starczyło nam paliwa, o dziwo. Jakimś cudem. No, trochę zostało na łyżce, to nic. Zepsuć się nie zepsuje.
Kurde, ten siłownik to... Hop. I cyk. Dobra, gasimy maszynę. Zamykamy. I w tym samym momencie też się z wami żegnam. Został nam aby śrut. Rozdać i śrut. Także to, co już żeście widzieli. Ja zapraszam was na live na TikToku, na YouTubie. I mam nadzieję, że z pasienia też. Strzała, na razie, cześć.